Witam Państwa, Dariusz Matecki. Dzisiaj opowiem trochę o mediach w Polsce, o tym, do kogo te media należą i jaki to ma wpływ na sytuację polityczną w naszym kraju, a także po części sytuację ekonomiczną. Na samym początku przytoczę artykuł ze wspaniałej strony internetowej, jaką jest niewygodne.info.pl, na którą Państwa zapraszam.
Z danych publikowanych przez Związek Kontroli Dystrybucji Prasy wynika, że trzema największymi wydawcami prasy w Polsce są należące do Niemców wydawnictwa Bauer, Axel Springer Polska oraz Polska Press Grupa. Na czwartym miejscu uplasowała się Agora, wydawca Gazety Wyborczej. Wspomniane wydawnictwa mają pozycję dominującą na polskim rynku prasy. Z ich inicjatywy ukazuje się 3/4 wszystkich drukowanych w naszym kraju egzemplarzy gazet i magazynów. Portal wirtualnemedia.pl opublikował dane Związku Kontroli Dystrybucji Prasy i wynika z nich, że wydawnictwo Bauer, kontrolowane przez niemiecką grupę Bauer Media Group, sprzedało w ubiegłym roku prawie 240 milionów egzemplarzy wydrukowanych przez siebie gazet. Wydawnictwo Ringier Axel Springer Polska, m.in. Fakt i Newsweek, należące do niemiecko-szwajcarskiego koncernu medialnego Ringier Axel Springer Media AG, sprzedało w ubiegłym roku ponad 115 milionów egzemplarzy wydrukowanych przez siebie gazet. Wydawnictwo Polska Press Grupa wchodzi w skład niemieckiego koncernu Verlagsgruppe Passau, sprzedało w ubiegłym roku ponad 90 milionów egzemplarzy wydrukowanych przez siebie gazet. Na czwartym miejscu zestawienia uplasowała się Agora, wydawca Gazety Wyborczej, i w ubiegłym roku udało jej się sprzedać ponad 50 milionów wydrukowanych przez siebie gazet. Jeśli ktoś miał jeszcze jakiekolwiek wątpliwości, to powinien się ich pozbyć. Mediami drukowanymi w Polsce rządzą Niemcy do spółki z Gazetą Wyborczą. Wymieńmy teraz, jakie gazety i portale internetowe należą do Niemców. Z Polska Press, sieć portali Moje Miasto, Polska Dziennik Bałtycki, Polska Dziennik Łódzki, Polska Dziennik Zachodni, Polska Gazeta Krakowska, Polska Głos Wielkopolski, Polska Gazeta Wrocławska, Ekspres Ilustrowany, Kurier Lubelski, Telemagazyn, Supertele, TV Pilot, Moto Express, Autogiełda Wielkopolska, Jarmark, Moto Jarmark, Nasze Miasto, Echo Miasta, Gratka.pl, Alegratka.pl, Nasze Miasto.pl, Telemagazyn.pl, Wiadomości24.pl, Dziennik Polski, Polska The Times i wiele innych. Teraz Axel Springer Polska. Onet.pl, NK.pl, Skąpiec.pl, Fakt, Przegląd Sportowy, Sport, Newsweek Polska, Forbes, Autoświat, Fakt TV, Fakt Gwiazdy, Fakt Historia, Komputer Świat, Komputer Świat Twój Niezbędnik, Komputer Świat Gry, Skarb, Dziennik Polska Europa Świat, Dziennik Gazeta Prawna, Bauer Media Polska, RMF FM, Radio Gra Toruń, Interia.pl, MaxModels.pl, Styl.pl, Brawo.pl, Pomponik.pl, Świat Seriali.pl, Smaker.pl, Dekoria.pl, Strefa.pl, Pani, Twój styl, Show, Mam dziecko, Świat kobiety, Kobieta i życie, Tina, Oliwia, Życie na gorąco, Twoje imperium, Brawo, CD Action, Teleświat, Świat wiedzy. I Gruner Jahr Polska to jest jeszcze jedno wydawnictwo niemieckie, Klaudia, Rodzice, Focus, Gala, Glamour, National Geographic Polska, Kobieta.pl, Rodzice.pl, Epuls.pl. W niemieckich łapach są zatem prawie wszystkie największe wydawane w Polsce gazety, największe portale internetowe, ale również serwisy społecznościowe. Czy to jest europejska solidarność? Większość tych mediów konsekwentnie atakuje Prawo i Sprawiedliwość, Ruch Narodowy czy ONR nazywają faszystami i co chwilę piszą o upadku Kukiz 15. Te niemieckie firmy, o których tutaj wspominam, zatrudniają w Polsce tysiące osób, a wśród nich masę dziennikarzy. Nie mnie oceniać ich pracę, oddam głos osobie starszej i bardziej doświadczonej.
Ale jaka to jest? Niemiecka? Proszę panią, o pełnym kapitale niemieckim. Jesteście na usługach Szwabów, najgorszej gangreny, jaka może być. I Polakami się nigdy nie powinniście nazywać, bo pani, ja przeżyłem okres okupacji i nawet na wygnaniu ze Szwabami. Ale proszę panią, Niemcy byli lepsi niż Volksdeutsche, a wy jesteście Volksdeutschami. Ja jestem Zrzeszenia Publicystów Polskich, troszeczkę wiem, więcej niż wy. Troszeczkę więcej, bo jestem i przy komisjach sejmowych, mam doskonale rozeznanie. Pełniuteńki, o pełnym kapitale niemieckim, na szwabskich usługach, gardzące i niszczące naród polski. Czy to jest do pojęcia, żeby w Polsce 94% mass mediów było w rękach kapitału obcego? Bandyci, służalcy, jesteście Volksdeutschami. Zrozumiałaś mnie? Volksdeutsch to jest gorszy 1000 razy jak Niemiec, bo Niemiec prawdziwy to trzeba mu dać szacunek, ale Polak, który służy Szwabom i służy innym narodom, i nie narodowi polskiemu, i ogłupia naród polski, śmieje się pani.
Na czwartym miejscu znalazła się Agora, właściciel Gazety Wyborczej, gazetek Metro czy sieci kin Helios. Osoba, która zarządza Gazetą Wyborczą, to osoba, która wychowała się w komunistycznym domu, której brat był sądowym mordercą polskich patriotów, a on sam od dwudziestu kilku lat zajmuje się antypolską propagandą. Mam nadzieję, że te suche fakty uświadomiły Państwu, że w Polsce tak naprawdę nie ma wolności mediów. Skoro praktycznie wszystkie gazety należą do Niemców, to jak mają one reprezentować polski interes narodowy? To jest oczywiste, że będą reprezentować interes rządu niemieckiego. I nie wahają się używać tak prostych propagandowych trików, takich jak sondaże. Pokazują na przykład, że 50% Polaków jest za przyjmowaniem uchodźców.
To jest <laughs> oczywisty trik, który ma politycznie wpływać na nasz naród, żebyśmy byli bardziej proimigranccy, żebyśmy zabierali to, co naważyła sobie Angela Merkel, czyli w tym przypadku uchodźców. Niemieckim wydawcom nigdy nie będzie na rękę silna Polska. Polskie stocznie dobrze funkcjonujące, rentowne polskie fabryki, kopalnie. Wolą mieć w Polsce swoich parobków. Niemcy zamiast wysyłać całą robotę na Filipiny, do Tajlandii czy do Chin, wolą postawić sobie fabrykę przy niemieckiej granicy. Zapłacić Polakom te 1800-3000 złotych i mieć tanią siłę roboczą. Kilka dni temu portal Tomasza Lisa opublikował wielki artykuł, że w Lidlu zarabia się 2400 złotych. Jako wielki sukces polskich dyskontów. Polskich, niemieckich dyskontów w Polsce. 2400 zł to kwota, która ledwo starcza na utrzymanie w naszym kraju. Lidl to niemiecki oczywiście market. Tomasz Lis jest właścicielem, redaktorem naczelnym Newsweeka, czyli niemieckiej gazety w Polsce. I taki przykład. Mieszkam w Szczecinie, w tym miejscu, w którym w tej chwili się znajduję. Od tego miejsca 20 kilometrów. Stąd są już Niemcy, są niemieckie dyskonty u nich. I tam pensja takiego samego pracownika jak u nas na kasie na przykład jest 3-4-krotnie wyższa. Co to pokazuje? Pokazuje to, jak Niemcy nas wykorzystują. I pokazuje to również to, w jakim kraju my w tej chwili żyjemy. Żyjemy w kraju, gdzie ludzie cieszą się z 2-3 tysięcy złotych zarobków, co w Anglii czy w Niemczech nie określają tego nawet ubóstwem, to jest poniżej granicy pewnego ubóstwa. A niemieckie media w Polsce potrafią wykreować te zarobki jako coś, co jest dobrego dla Polaków. To jest prawdziwa propaganda. Drodzy Państwo, aby być wolnym narodem, musimy mieć wolne polskie media. W tej chwili tego nie mamy. Mariusz Max Kolonko od dawna powtarza, że musi w Polsce nastąpić repolonizacja mediów. Może to być nawet w formie ustawy. Dopóki to się jednak nie stanie, nie kupujcie tych gazet, nie wchodźcie na ich portale, nie nabijajcie im wyświetleń. Zapraszam serdecznie do odwiedzania na przykład wmeritum.pl, niewygodne.info.pl, w Polityce, Niezależna, czy chociażby media ojca Tadeusza Rydzyka.
Jest masa portali takich propolskich, które są może niszowe, ale przynajmniej dowiecie się z nich więcej niż z propagandówek niemieckich. Oglądajcie też na YouTubie wypowiedzi polskich patriotów Mariana Kowalskiego, Grzegorza Brauna, Przemysława Wiplera, ludzi z Ruchu Narodowego, z Kukiza 15, ale również wielu porządnych ludzi z Prawa i Sprawiedliwości. Takie wypowiedzi się co chwilę pojawiają na YouTubie. Śledźcie kanały takie jak Mariusza Maxa Kolonki, czy Jeden z Wielu, czy Podziemna TV. Więcej się naprawdę z tego dowiecie niż z telewizji, niż z niemieckich gazetek. Ja zapraszam do subskrybowania mojego kanału i do śledzenia nowych filmów, które wrzucam. Oraz zapraszam na swoją stronę internetową prawicowyinternet.pl. Pozdrawiam serdecznie.